Cześć, witam Was serdecznie. Yy, chciałbym zaprosić Was na film z różnych paczek, co mi się udało kupić. Oczywiście na początku zapraszam Was do sklepu S numizmatyka na zakupy po akcesoria. Możecie zwrócić uwagę, że doszło dużo nowych rzeczy na sklepie, także obserwujcie sklep i patrzcie, może coś Wam wpadnie w oko. A ja przejdę do tego, że kupiłem u siebie w klubie yy, numizmatycznym taką paczkę monet. I zaraz pokażę Wam, co w niej trafiłem. Tu jak widzicie, jest duży przestrzał wszystkiego, ale ja sobie tu powiększę. I zacznijmy od tego, że trafił się o taki Kennedy, sześćdziesiąty dziewiąty Denver. A zapomniałem, że to się obraca inaczej. Zaraz będzie tak. O, tutaj. Half dollar. To to mi się trafiło. Sporo sreberek małych. No nie prześwietlaj mi tu może światło. Zaraz czekajcie, pauza. Dobra, wrócimy po przerwie. Zrobimy dla Was to sekundą i tutaj zobaczymy, czy może na powiększeniu wyjdzie coś lepiej. O, tak będzie dobrze. Australia. Tu Norw-, bodajże Norwegia to była. dziesięć ore. Nie, Szwecja, przepraszam. Szwecja dziesięć ore, sreberko. Tu też Szwecja dziesięć ore. Sreberko małe. Następna. O, tu jest trzy szylingi, tysiąc siedemset pięćdziesiąt chyba coś by było. Nawet patrzyłem wcześniej pod mikroskopem, ale ciężko było to widzę tutaj. No, także data nie do odpis-, nie do czytania. Wydaje, że to był Hamburg. Schillingen. dwadzieścia pięć ore, tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci. Tu mamy też ładnego Republika Portugies, Portugiesa. czterdziesty drugi rok. Takiego zmasakrowego, zmasakrowanego centa. five centa, przepraszam.
S-Mint Mark czterdziesty trzeci i wyślizgany jeden Franc tysiąc osiemset trzydziesty czwarty rok. Za wiele nie idzie przeczytać, no ale to było w paczce. Do tego wpadło pięć groszy, wpadło dwudziesty ósmy rok. Następnie to tak, z tych ładniejszych aluminiaków to było dwa złote pięćdziesiąty ósmy. Ciutkę lepsze dwa złote pięćdziesiąty ósmy. Mam nadzieję, że wszystko widać fajnie. Sporo Gdańska, znaczy Wolnego Miasta Gdańsk. osiem sztuk. cztery, cztery, osiem sztuk. Lepsze, gorsze. I gdzieś tu mi się zapodział. No mi tu córka już tu coś przemieszała. Jeszcze dorszyk jest, albo go gdzieś odłożyłem do, tak, do, do kasetki odłożyłem, gdzie mam takie nadstany. Już nie będę tam skakał po niego. Z ciekawszych monet to jakieś takie Chińczyki. Nie wiem, czy to stare. Nie miałem czasu jeszcze tego sprawdzić dokładnie. I z takich fajniejszych, a jeszcze tutaj co było, to nie jest moneta, ale medal, ale jak widzicie Elizabeth druga, tu z Dianą, Lady Diana. I tak stwierdziłem, że taki fajny medal, dosyć ciężki, miedzionikiel, ale fajny. To będzie to. I fajny, fajna, bardzo fajna złotówka, którą sobie wymieniłem, bo moja była gorsza. Złotóweczka, pięćdziesiąty siódmy rok. W takim stanie to powiem, zaraz wam pokażę, jaką miałem. Mam ją tutaj. Moja, jak widzicie, bardziej przerezana. Ciężko złapać ostrość. O, postaram się. Widzicie, dużo, mega dużo rys. I wymieniłem to właśnie na tą złotówkę.
pięćdziesiąty siódmy. To mi się udało, to co teraz pokazałem, udało mi się kupić w sumie za jakieś dziewięćdziesiąt złotych. Także dobrze. Dobrze siadło, jak to się mówi. Pozwólcie, że sobie to tylko odłożę. <clears throat> Plus tam jeszcze inne wiadomo, ale to już nie ma co tam pokazywać za bardzo. Na przykład o steel centy, jakieś rzadsze daty centów. Także to takie <clears throat> takie tam. A i jeszcze tam było to. Jeden fening. I to jest, zwróćcie uwagę tutaj na literkę D, że ona jest w tej dziurze wybita. Tak samo litera N. Coś leżało na stemplu i się odcisnęło. Także bardzo fajny destrukt. pięćdziesiąty drugi aluminiaczek. Jak widzicie, D nie jest wciśnięty, tylko po prostu jest na tym jakby wybite. To samo z N. Myślałem, że to jest wyryte coś, ale tu coś jednak musiało leżeć na tym. No, przybliżmy tu. Może coś przybliżę lepiej. No to bardziej pokażę. O. Bardzo to dobrze widać. Teraz cofniemy. <clears throat> I wcześniejsze paczki, co mi się udało kupić, to dwuzłotówki. siedemdziesiąty piąty, siedemdziesiąty ósmy, jak widzicie, bardzo ładne. To ma sporo rysek. Niestety nie wszystko może być perfekcyjne. Aczkolwiek dużo monet tu jest też, jak widzicie, z pełnym, fajnym lustrem menniczym. Oczywiście są mikroryski, tak jak tu widać, ale to nie ma co. Duża powierzchnia, płaska i jest na czym się rysować. No a tu już jest trochę lepiej. Powiedziałbym, że dużo lepiej. siedemdziesiąty siódmy. siedemdziesiąty ósmy. <clears throat> Następne dwa złote. osiemdziesiąty trzeci. Postaram się w miarę szybko, żeby ten film nie był za długi. osiemdziesiąty trzeci. siedemdziesiąty piąty.
siedemdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty ósmy i tu już nowszy rocznik, osiemdziesiąty ósmy oraz ostatnia z tego zestawu dwóch złotówek, osiemdziesiąty siódmy. To było to. No i dzisiaj byłem jeszcze sobie na takim, taki targ jest niedaleko mnie. Znajomy mi powiedział z-, właśnie z, z klubu numizmatycznego, żebym tam zajechał, bo może coś znajdę dla siebie. No i w sumie znalazłem. Pokażę wam banknoty, jakie sobie kupiłem, bo mi się bardzo podobały. Duńskie dziesięć koron. Oczywiście ta monet, ten banknot nie jest już w obiegu, ale bardzo mi się podoba. Hans Christian Andersen, bociany. Bardzo ładne. Podobają mi się te banknoty duńskie, te stare. I dostałem jeszcze w sumie w, tej, w cenie jednego banknotu drugi dwadzieścia koron. Teraz te oba banknoty są w monetach, bo jest dziesięć i dwadzieścia koron w monetach. No jak wiecie, w Danii też zmienił się król teraz, znaczy królowa oddała tron dla swojego syna. Także liczę na to, że jakieś monety wyjdą. Ładny monogram będzie miał. No i jeszcze dokupiłem sobie, mam taką, widzi mi się, kupiłem sobie half dolara w fajnej, ciemnej patynie takiej z Benjaminem. I to będzie stało na takim, zamysł tego jest tu. Zaraz sobie to poza kamerą wbiję. Ciach. Zamysł jest tego, że to sobie będzie stało. Fajnie to w tym wygląda. Ciach. O, takie coś. I to będzie sobie tak stało na, na ustawce. Ja tam jeszcze planuję coś zrobić i dokupiłem jeszcze Morgana tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Także to jest na tyle. Na następny film postaram się Wam nagrać jeszcze, y, mam do nagrania monety, które otrzymałem w Polsce będąc. Dostałem tam trochę prezentów.
No i chciałbym się z Wami też pochwalić, bo to jest w sumie uzupełnienie mojej kolekcji. Dosyć spore, jeżeli chodzi o drugą R P. No ale to na następnym filmie. Ja z Wami się żegnam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Do następnej monety. Cześć!